Ja mam następujące pytanie do pana burmistrza. Otóż mamy przed sobą prognozę, tak zwany W P F, który jeszcze został podpisany przeze mnie. I chciałem się odnieść do wywiadu, którego udzielił pan, w którym właśnie dotyczącego W P F stwierdził pan, cytuję, za moją Bochnią oraz za Bochnianinem. Między innymi, zadłużenie miasta stanowi obecnie około czterdzieści trzy procent budżetu, a jeśli zostaną zapłacone wszystkie faktury za realizowane inwestycje, może wynosić około pięćdziesiąt procent, a to już blisko granicy sześćdziesięciu procent zadłużenia. Następnie jest, no powiedzmy sobie szczerze, mało sympatyczna inwektywa pod moim adresem. Konkretnie zarzuca mi pan kłamstwo. Jednocześnie przedstawia pan wieloletnią prognozę finansową, która stanowi dokładnie to samo, co ja mówiłem, a przecież miała być ona rzeczywiście kłamliwa. Nie bardzo w takim razie rozumiem, czy informacje, które zostały tutaj podane w W P F-ie i które ja również podawałem, są prawdziwe, czy tak jak pan sugerował, są one nieprawdziwe i ja popełniłem kłamstwo. Bo jeżeli ja wówczas popełniłem kłamstwo, to pan również w tej chwili popełnił kłamstwo, przedstawiając nam tę prognozę. Bardzo proszę o odpowiedź.
Panie radny Kosturkiewicz, panie Bogdanie, bardzo proszę, no, to, czy to jest dalej kampania, czy to, no mówmy merytorycznie o, o, o tak, ale w tej chwili mamy, mamy sesję budżetową, założenie na dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwadzieścia i bardzo proszę o no, konkretne pytanie, nie odwoływanie się do, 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 do przeszłości. Był czas na kampanię, teraz mamy czas na, na pracę.
Jeśli można uzupełnić w takim razie, panie przewodniczący.
Bardzo proszę.
Proszę państwa, to nie jest kampania, to jest odniesienie się do konkretnych liczb, a ponieważ nie chcę być gołosłowny, w związku z tym dokładnie zacytowałem pana burmistrza Kolawińskiego. No, gdybym ja w tej chwili nie zacytował pana burmistrza Kolawińskiego, to ktoś by mógł powiedzieć, że takie wypowiedzi nie padły. W związku z tym konkretne pytanie zadałem, które liczby są prawdziwe? Te, które ja mówiłem wówczas i które są przedstawione w W P F-ie, czy też te, o których pan wówczas mówił?
Sekund. Dziękuję. Głos ma pan burmistrz Kolawiński.
Przepraszam bardzo. Panie radny, ja chciałbym, żeby pan jeszcze raz odczytał to, co pan cytował tutaj za mną. Bo ja bym chciał zrozumieć, co znaczy na, na podstawie tego, co pan mówi, co to znaczy inwektywa i co to znaczy kłamstwo. Czy byłby pan uprzejmy jeszcze raz odczytać ten fragment?
Proszę bardzo, jeśli pan sobie życzy, jak najbardziej.
Bardzo, bardzo proszę.
Bardzo proszę.
Mówi pan między innymi tak, podaję za mediami. Zadłużenie miasta stanowi obecnie około czterdzieści trzy procent budżetu, a jeśli zostaną zapłacone wszystkie faktury za realizowane inwestycje, może wynosić około pięćdziesiąt procent, a to już blisko granicy sześćdziesiąt procent zadłużenia. Ja tutaj mam zapisane, że zadłużenie prognozowane, bo tylko o prognozowanym możemy mówić na rok dwutysięczny, ale pozwoli mi pan dokończyć, czy nie?
Przepraszam bardzo, to ja w tej chwili nie, bo to ja miałem głos, ja miałem głos i
Pozwalam panu, tak?
No ale ja chciałem panu zadać, odpowiedzieć na pytanie.
tylko, i tylko pana poprosiłem, tylko pana poprosiłem o zacytowanie.
Nie, nie, chwileczkę, panie radny.
Drodzy Państwo, sami ocencie, gdzie tu jest inwektywa, gdzie tu jest kłamstwo. Jest to, jest to sytuacja, w której kandydat na burmistrza, co podkreślam, kandydat na burmistrza, nie mający wszystkich danych i całej wiedzy, jaką posiada urzędujący burmistrz, wyraża troskę o finanse publiczne. I chyba nic więcej w tym względzie nie można powiedzieć.